Pipenem dzisiaj nocujemy w tej, yy, w tym kampingu. Yy, ciekawe. Pipe, masz mnie nie budzić w nocy. Masz mnie nie budzić w nocy. Jak będziesz się yy, wiercił na łóżku, to nie śpisz ze mną, mówię ci poważnie. Nie śpisz ze mną, jak się będziesz wiercił na łóżku. A zrobimy niedzielne skrzydełka? Mordzia, zrobimy niedzielne skrzydełka. Proszę. No proszę. Pipuś. Pipuś. Co tam słychać? Będziesz grzeczny w, nie, w nocy, nie będziesz się wiercił? Dobra, spoko, no to zostajesz. Jak macie jakiś challenge dla nas yy, wieczorny, żebyśmy mogli we dwójkę wykonać, piszcie w komentarzach. Zobaczymy, jakie macie pomysły w głowie. Pipka i Dekuś wam odpowie. Elo, skrzydełka Pipen, dawaj, mordzia. Dobra, faza bociana. Faza bociana teraz, tak jest, faza bociana. <laughs> Jesteśmy, jesteśmy bocianem teraz. Jedna noga, tak, jak flaming. Pipuś, ale ty jesteś gęsior, a nie flaming czy tam bocian. Normalny jesteś? Pipuś. No co? Pipuś. No, normalny jesteś czy nie? Okej, w porządku.